Halo, halo, tu Ekstraklasa, chciałoby się powiedzieć, ale nie, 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 bo rozmawiamy kilka dni przed startem pierwszej ligi, w której to zagra Śląsk Wrocław. Już chyba przyzwyczailiśmy się do tej myśli. Rozmawiamy z naszym ekspertem, dziennikarzem Piotrkiem Janasem. Cześć Piotrek.
Cześć.
Piotrek, wszystkie klocki właściwie w Śląsku poukładane. Prawie wszystkie, bo nie mamy napastnika. Jakie są informacje, bo chyba na Wieczystą, czyli przypominamy ten mecz już w najbliższy piątek, Śląsk jednak nie będzie miał chyba tego wzmocnienia w składzie, a przynajmniej nie w składzie meczowym, bo być może coś tam jeszcze ogłoszone zostanie. Jak myślisz, uda się szybko załatać tę dziurę?
No przede wszystkim myślę, że jest jeden kandydat murowany, czyli Przemysław Banaszak, bo o nim tutaj mówimy, który jest najmocniejszym kandydatem do tego, żeby zostać następcą Asada Al-Hamlawiego. Już nie będziemy chyba się zagłębiać nad tym, dlaczego Palestyńczyka już z nami nie ma, natomiast zdecydowanie jest to cel numer jeden. Co więcej, tak jak pisałem w ostatnich dniach, to był napastnik, który na liście życzeń trenera Ante Simundzy był nawet wyżej niż Damian Warchoł, który w tym momencie jest naszą jedynką w ataku. Część kibiców ciągle podnosi, że Warchoł nie jest nominalnym napastnikiem. Jest w tym dużo prawdy. On, on może grać na tej pozycji po prostu, odnajdywał się tam nieraz w swojej karierze, ale rzeczywiście on się lepiej czuje ustawiony troszeczkę niżej albo nawet na skrzydle. Natomiast tak, tak jak powiedziałeś, dzisiaj to jest brakujący element, ten napastnik do pierwszego składu, którym no według mnie będzie już rzeczywiście Banaszak, ale to jeszcze chwilkę potrwa. Nie zdziwię się tak bardzo, jeśli on zostanie zakontraktowany do meczu z Wieczystą. Wiem, że klub czyni takie starania, no ale znając trenera Ante Simundzę, no to podejrzewam, że ja nawet nie wiem, czy on się znajdzie w kadrze meczowym.
Nie wystawi go w pierwszym składzie.
Być może, ale nie ma szans, żeby zagrał od początku.
To taki gorący temat, ale wróćmy do, do samej ligi. Nieraz już mówiliśmy o tym, że to wbrew pozorom nie, będą, nie będzie łatwy sezon dla Śląska, w sensie takim, że ta liga jest bardzo, bardzo wyrównana. Znamy już transfery większości tych klubów. Twoim zdaniem kto będzie w tej czołówce, kto będzie bił się o awans? O awans? Widzimy, że dużo płaci L K S, ściąga mocnych piłkarzy, yy, którym jest w stanie naprawdę dużo zapłacić, jak na pierwszą ligę oczywiście. Yy, jak zawsze Wisła Kraków. Yy, zagadką jest yy, Wieczysta. Czy ty do tej grupy, no i do Śląska dodałbyś jeszcze kogoś, czy pozostali spadkowicze z Ekstraklasy czyli Puszcza i Stal Mielec, też będą od razu kandydatami do powrotu na najwyższy szczebel. Jak oceniasz tą rywalizację i poziom czołówki w pierwszej lidze w nadchodzącym sezonie?
To, co wiemy generalnie o pierwszej lidze, to że ona jest jeszcze bardziej nieprzewidywalna niż Ekstraklasa, więc dzisiaj wskazywanie tych faworytów jest trudnym zadaniem. Ja mam sześciu takich kandydatów, uważam, no bo to tak naprawdę później ogranicza się to do sześciu zespołów, no bo dwa awansują bezpośrednio, cztery grają w barażach. Absolutnie uważam, że Śląsk w tej szóstce jest, patrząc na te ruchy, które już dokonano. Natomiast gros tych drużyn, które wymieniłeś, dzisiaj nie da się jeszcze ocenić finalnie, bo pamiętajmy, że okno transferowe zamyka się dopiero we wrześniu, bodaj ósmego, więc jeszcze po starcie rozgrywek tu się dużo będzie zmieniało, jeszcze będą tak zwane okazje, jeszcze wyjdą pewne potrzeby w trakcie rozgrywek. Jestem przekonany, że i w Śląsku coś takiego się pojawi. Natomiast na pewno, na pewno wśród tych najmocniejszych kandydatów do awansu ja dzisiaj jeszcze nie wymienię Wieczystej. Uważam, że ona nie zrobiła na razie takich transferów, które mogłyby wstrząsnąć opinią publiczną. Owszem, był powrót Carlitosa, cały czas jest tam Jacek Góralski, wielu naprawdę bardzo dobrych, utytułowanych piłkarzy. Myślę, że część z nich grałaby w Śląsku Wrocław, ale wydaje mi się, że to jednak, patrząc na problemy Wieczystej w drugiej lidze, która awansowała dopiero po barażach do tej pierwszej ligi, nie sądzę, żeby oni od razu liczyli się w walce o awans. Być może tak będzie, być może ja się mylę i za chwilę tam przyjdzie pięciu, sześciu takich piłkarzy, że wszystkim nam kopary <laughs> opadną.
Mówiąc o Wieczystej, no to teraz te transfery nie, nie zachwycają. Liczyliśmy na jakieś wielkie strzały, tymczasem no, Kamil Dankowski, Kamil Pestka, Dawid Szymonowicz, no o Carlitosie wspomniałeś, no to nie są zawodnicy, którzy z miejsca robią różnicę.
No nie, Karol Fila wydaje się takim piłkarzem jeszcze, który rzeczywiście może wskoczyć do tego składu i być dużym, poważnym wzmocnieniem. Natomiast, tak jak powiedziałeś, ja myślę, że Wieczysta dopiero się rozkręca na tym rynku transferowym i dopiero później będziemy w stanie powiedzieć, czy ona będzie się liczyła. Natomiast ja dzisiaj w gronie takich, na ten moment rozmawiamy piętnastego lipca, w gronie takich mocnych faworytów do awansu ja widzę owszem Śląsk Wrocław, patrząc na transfery, które już teraz się dokonały, na piłkarzy, których udało się zatrzymać, choć tam wiemy, że to nie jest jeszcze koniec, tam jeszcze trochę odejść będzie. L K S, który jest absolutnie w, po odejściu z tej ligi Termaliki, po awansie Termaliki do Ekstraklasy, no to obok Wieczystej L K S to jest najlepszy płatnik. Żeby oddać tutaj też skalę, na przykład Mateusz Lewandowski, napastnik, który był wypożyczony z Wisły Płock do Chrobrego Głogów w poprzednim sezonie pierwszej ligi, strzelił tam chyba osiem bramek. Bardzo chciał go Dariusz Sztylka, który dobrze go zna. Miał być właśnie dwójką przy Alhamlawim, kiedy jeszcze ten był w klubie, natomiast no, Śląsk nie był w stanie rywalizować z ofertą L K S-u, który zapłacił mu, już teraz nie pamiętam, ale powyżej sześćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. To są kontrakty, z jakich dzisiaj Śląsk rezygnuje.
Z piłkarzy, którzy zarabiali podobne pieniądze w Ekstraklasie, no to ich już dzisiaj w większości we Wrocławiu nie ma, no ale na pewno ta, ten L K S będzie się liczył w mojej ocenie. Miedź Legnica będzie się liczyła, bo ona się zawsze liczy. Polonia Warszawa, Ruch Chorzów i Wisła Kraków. Ja uważam, że to są najmocniejsze marki, z którymi Śląsk będzie rywalizował o te pierwsze dwa miejsca. Natomiast no nie wyobrażam sobie, żeby którejś z tych drużyn zabrakło w czołowej szóstce. Oczywiście to jest pierwsza liga, tam zawsze może być jakaś niespodzianka. Sam jestem ciekaw, jak będzie wyglądała Puszcza Niepołomice. Stal Mielec zdaje się, że tam większe problemy będą, ale, ale ta Puszcza trenera Tułacza to może być też bardzo wymagający rywal, który na pewno.
Zwłaszcza w pierwszej lidze, bo tym stylem gry.
Oczywiście ten styl gry taki bardzo fizyczny, jaki prezentowała ta Puszcza w Ekstraklasie, fakt, że ona się przestawiła na taki styl gry w Ekstraklasie, ona w pierwszej lidze tak nie grała. Natomiast wydaje mi się, że jest w stanie wykorzystać te atuty, te stałe fragmenty, te wrzuty z autu. To w pierwszej lidze robi jeszcze większą różnicę niż w Ekstraklasie, więc jestem przekonany, że Puszcza nie jednemu faworytowi napsuje krwi, ale nie, nie widzę jednak Puszczy. Jeśli miałbym dzisiaj typować pierwszą szóstkę, to ja tam Puszczy nie widzę, choć tak jak powiedziałem, pierwsza liga jest bardziej nieprzewidywalna niż Ekstraklasa i tak naprawdę jak będzie się zamykało okienko, okienko gdzieś w połowie września, no to wtedy będziemy dużo mądrzejsi, bo będziemy widzieli, jak te zespoły wystartowały i przede wszystkim jak wyglądają kadrowo po zamknięciu już tych, tych kadr.
O Śląsku jeszcze porozmawiamy. Chciałem krótko o Chrobrym Głogów. To drużyna, która przez wiele lat, no może nie w ostatnim sezonie, ale był taki moment, że była solidnym takim średniakiem w tej pierwszej lidze, była gdzieś tam w połowie tabeli albo nawet biła się o te miejsca barażowe. Ostatnio było troszeczkę gorzej. Tam też nie ma Mikołaja Lebedyńskiego, nie ma właśnie Mateusza Lewandowskiego. Odszedł grecki obrońca Bugajdis, który przez wiele lat też grał w Chrobrym, był taką podporą, był, odszedł Patryk Mucha. To są piłkarze, którzy byli po części trzonem tej drużyny. Czy oni faktycznie mogą w tym sezonie bić się o utrzymanie tylko, czy tą drużynę stać się na coś więcej? Przypomnijmy, że duetem trenerskim jest tam dwójka znakomicie znana ze Śląska Wrocław, bo to jest Łukasz Becela, który u nas zajmował się scoutingiem przede wszystkim.
Ale był też asystentem w pewnym momencie.
Tak, był później asystentem i Paweł Barylski, czyli asystent wszystkich kolejno trenerów w Śląsku Wrocław, został jego asystentem po w sumie tej nieudanej przygodzie w, w Polkowicach. Rzeczywiście przed Chrobrym trudne czasy, czy, czy twoim zdaniem wykaraska się na środek tabeli?
Nie, nie sądzę, żeby się wykaraskał na środek tabeli. Chrobry przede wszystkim to jest klub, który zna swoje miejsce w szeregu. Chrobry to nie jest klub, który będzie szedł z motyką na słońce. Owszem, pamiętamy taki sezon, kiedy trenerem był Iwan Dziurdziewicz i oni doszli do finału baraży, przegrali z Koroną Kielce, tam pamiętam, ale nie sądzę, żeby w tym momencie, zwłaszcza po odejściu tych piłkarzy, których wymieniłeś, bo no, Mikołaj Lebedyński to ma status klubowej legendy, to jest najlepszy strzelec chyba w historii tego klubu. Bardzo przepraszam, że się teraz mylę, ale, ale jestem prawie pewien, że właśnie tak, tak jest.
Mm.
Bugajdis, którego też wymieniłeś, to też był taki podpora defensywy przez Przez ładnych kilka lat dokładnie, więc rzeczywiście mm, ci piłkarze, którzy do tej pory przyszli, ale to znowu wrócę do tego, o czym mówiłem przed chwilą.
Pięć Chyba.
Okienko nie jest zamknięte. Chrobry będzie do ostatniej chwili czekał na tę okazję, bo po prostu na to go dzisiaj stać. Natomiast rzeczywiście ja mam największe obawy, jeśli chodzi o Chrobrego co do ofensywy. Jednak odejście Lebedyńskiego, a przyjście w tym momencie Sebastiana Struzika, który zdaje się, że tam będzie pierwszym wyborem w ataku, no to jest jednak dosyć duża różnica moim zdaniem jakościowa. Owszem, Struzik ma dwadzieścia sześć lat, on tam chyba sporo bramek strzelał w młodzieżowych zespołach Cracovii, no ale w Ekstraklasie sprawdzam sobie w tym momencie jego liczbę, to jest czterdzieści występów, choć tam tylko dziewięćset minut, więc umówmy się ogony. Jeden gol w pierwszej lidze, sześćdziesiąt sześć meczów, sześć bramek. No nie brzmi to zachęcająco. Wydaje mi się, że
Przerwę ci tylko sprawdziłem, Mikołaj Lebedyński, sto siedemdziesiąt dziewięć meczów dla Chrobrego, w karierze czterdzieści cztery gole.
no wydaje mi się, że na szczeblu centralnym to będzie najlepszy strzelec Chrobrego, więc jest duży problem w Głogowie. Ja uważam, że na dzisiaj, ale to tak jak mówię, jeszcze kupa czasu przed nami tak naprawdę, Chrobry wygląda na drużynę słabszą niż był w poprzednim sezonie, kiedy no prawie do końca, praktycznie do końca bił się o utrzymanie i nie, ja nie, ja nie sądzę, żeby Chrobry był w stanie wykaraskać się na środek tabeli. Oczywiście trzymam kciuki i mam nadzieję, że, że sobie poradzą, ale no utrzymanie dla pomarańczowo-czarnych to jest absolutnie cel nadrzędny, ale ja powiem uczciwie, na dzisiaj trudno mi wskazać jednoznacznie trzy słabsze drużyny niż, niż Chrobry.
Wróćmy jeszcze do Śląska. Załóżmy, że jesteś dyrektorem sportowym, ubierasz garnitur Dariusza Sztylki.
Och.
Nie wiem, czy pasował na ciebie.
Chyba musiałbym ze dwa sobie tak złożyć.
Nie ten rozmiar. Jakie wykonujesz jeszcze ruchy transferowe w najbliższych tygodniach? Oprócz napastnika, no tu wiadomo, co byś ty jeszcze zrobił, na którą pozycję chciałbyś jeszcze wzmocnić i których piłkarzy wiesz, że, że może tu nie być za kilka, kilkanaście dni twoim zdaniem?
No nawet dzisiaj obaj e, dostaliśmy taką jedną wiadomość, która sugeruje, e, choć nie do końca się tego spodziewałem, że chyba Jehor Macenko może jeszcze odejść e, ze Śląska Wrocław. E, na pewno musi odejść Aleks Petkow. E, to jest... E, no, rozmowy trwają, w grę wchodzą kluby drugiej Bundesligi, mówiło się o Kaiserslautern, podobno jest jeszcze jeden klub z tamtego regionu zainteresowany podstawowym reprezentantem Bułgarii, więc mam nadzieję, że Śląsk zarobi na nim jakieś pieniądze, ale na pewno musi go wyrzucić z payrolla, z listy płac po prostu, no bo trzeba ten budżet jednak cały czas ograniczać.
Tu rozmowy trwają jakieś.
Wydaje mi się, że odejdzie ktoś z dwójki Mateusz Żukowski, Piotr Samiec-Talar i bliżej do tego jest w tym momencie ten drugi. Siedzący tutaj na moim miejscu Dariusz Sztylka powiedział wprost, że on nie dopuści do tego, żeby w jednym okienku odeszli obaj. Patrząc nawet na sparingi, na grę, na transfery, które już się dokonały, no bo na, na Samca Talara zaczęliśmy wszyscy patrzeć nagle jako na środkowego pomocnika. Ja stoję na stanowisku, że jeśli, jeśli zacznie grać w tym środku pola, to Daję taką tezę, może trochę kontrowersyjną, ryzykowną, może tak, że z pięć meczów i się wyleczymy z tego pomysłu.
To nie jest środkowy pomocnik.
On nie jest odpowiedzialny z piłką przy nodze w fazie obronnej, on szuka, bo, bo jest po prostu piłkarzem kreatywnym, to też ja go nie krytykuję za to, tylko to nie jest facet, który... Czasami trenerzy mówią, że do środkowego pomocnika to musisz podać piłkę, a on ją chowa jak do sejfu. Nie może jej stracić w, tym, w, tej, w tej strefie. Sam Salar ma z tym problemy i to nawet było widać w sparingu z Chrobrym Głogów, więc wydaje mi się, że że to nie będzie docelowo środkowy pomocnik. On z konieczności tam kończył sezon, wyglądało to nawet nieźle, ale to też dlatego, że mieliśmy nisko zawieszoną poprzeczkę oczekiwań co do tego, jak on sobie tam poradzi. Więc ja uważam, że na dzisiaj to on jest bliżej odejścia, aczkolwiek zadecydują oferty, bo po prostu Śląsk pozwoli odejść temu, za którego dostanie więcej pieniędzy. Ali obok siebie razem, czy, czy takie fragmenty w meczu, co jeśli jeden z nich będzie potrzebował zmiany, no to zostaje Michał Milewski, który, przypomnijmy, został przesunięty z rezerw do pierwszej drużyny, żeby rywalizować z Tomim Guercio na prawej obronie. Paradoks polega na tym, że w sparingach grał często w ataku z konieczności po odejściu Al-Hamlawiego, z Chrobrym Głogów też przecież i wpisał się na listę strzelców i wyglądał naprawdę ciekawie, ale ani atak nie jest jego nominalną pozycją, ani ta prawa obrona, gdzie miałby rywalizować z Guercio, bo to, by, to jest tak naprawdę skrzydłowy, to jest, to jest prawy pomocnik, on tak grał w rezerwach, tak go przynajmniej zapamiętałem z tych meczów w drugiej drużynie, więc wydaje mi się, że jeszcze jeden jakiś młodzieżowiec do rywalizacji z Warchołem i daj Boże Banaszakiem by się tutaj przydał, ale z tego co wiem, to Śląsk raczej no nie skłania się ku takiemu rozwiązaniu. Raczej ja bym liczył jeszcze na przyjście Banaszaka, a jakiekolwiek inne ruchy już będą uzależnione od tego, kto odejdzie lub tego, co się wydarzy po rozpoczęciu sezonu. No bo tak jak mówię, okienko kończy się gdzieś tam we wrześniu i to stwarza jeszcze jakieś takie pole do tego, do zapolowania na jakieś tam okazje i uzupełnienie formacji, która tak naprawdę, że tak powiem, w praniu może się okazać, że jeszcze takiego wzmocnienia wymaga.
Kto zagra w pierwszym składzie w meczu z Wieczystą? No, są pozycje, na których nie mamy wątpliwości, ale co na przykład z duetem stoperów? Kto obok Szoty twoim zdaniem?
I, Dijakowicz. Jestem przekonany, że to on będzie budowany jako...
Okej. Dlaczego?
Przede wszystkim przyszedł tutaj po to, żeby grać w pierwszym składzie. To jest stosunkowo ciągle młody zawodnik, dwudziestotrzyletni Austriak, który ma jakiś tam potencjał sprzedażowy. Wiemy, że przyszedł Mariusz Malec. Ja uważam, że, ja uważam, że Mariusz Malec docelowo wskoczy do składu i będzie grał, ale pamiętajmy, że on jest rok bez grania.
No właśnie, to też...
On wprawdzie wrócił pod koniec poprzedniego sezonu po ciężkiej kontuzji, ale gdzieś tam ogrywał się tylko w rezerwach Pogoni Szczecin, więc na pewno nie będzie takiego ryzykowania też jego zdrowiem i graniem nim już teraz po dziewięćdziesiąt minut. Oczywiście nie wykluczam, że, że, że badania, że ten proces rehabilitacji przebiegł w taki sposób, że on jest już na to gotowy, ale znając trenera Ante To bym się tego nie spodziewał. Ja, ja, ja mam skład Śląska taki, który według mnie jak będzie wyglądała ta podstawowa jedenastka. Oczywiście mogę się mylić, ale na dzisiaj uważam, że Śląsk wyjdzie w bramce z Michałem Szromnikiem. Tutaj większych wątpliwości chyba nie mamy.
Nie mamy wątpliwości.
Młody Głogowski też dostawał swoje szanse gdzieś tam w sparingach. Jest bardzo chwalony przez trenera Simundzę. Tutaj mogę zdradzić trochę kuchni, że trener jest pod dużym wrażeniem, jak ten chłopak wygląda w treningach. On także wrócił po, po mocnej kontuzji, ale to jest jakiś taki talent, który docelowo może być kiedyś pierwszym bramkarzem Śląska. Trzymamy kciuki. No ale na dzisiaj wiadomo, Szromnik jedynką. Na prawej obronie już Guercioch wspomniany. Półlewy środkowy obrońca to będzie Dijakowicz. Półprawy Serafin Szota, kapitan drużyny. Na lewej obronie Mark Linares, tutaj też raczej nie mam wątpliwości, skoro został, to po to, żeby grać.
Środek po... Tak jest, środek pola.
Dwie szóstko ósemki, tak to nazywa Dariusz Tylka, bo to no nie będzie żadnej klasycznej szóstki, choć długo Śląsk takiego piłkarza szukał, to ostatecznie postawiono na Jorge Riarte, Wenezuelczyka z, z Hiszpanii, z Eibaru, chociaż nazywanie go piłkarzem Eibaru, sam się na tym łapie, trochę jest nadużyciem, on tam ledwie osiem spotkań rozegrał, był wypożyczany gdzieś do klubów trzecioligowych, ostatni sezon w Realu Murcja w trzeciej lidze.
Mhm.
Natomiast na dzisiaj nie sądzę, żeby już teraz wskoczył do pierwszego składu. Znam trenera Ante Simundzę, on będzie musiał jednak trochę potrenować, udowodnić swoją wartość na treningach, więc uważam, że te dwie szóstko ósemki to będzie Patryk Sokołowski i Jakub Jezierski. Sokołowski też jest krótko, ale to jednak jest piłkarz, który zdecydowanie lepiej zna realia polskiej piłki i myślę, że to on będzie pierwszym wyborem i Jezierski. Ofensywny pomocnik Besar Halimi, przyszedł tutaj po to, żeby grać, trzydziestojednoletni Albańczyk, chociaż on taki Albańczyk, wiesz, urodzony w Niemczech, wychowany tam.
A jak go oceniasz po tych sparingach?
Dobrze wygląda. To jest piłkarz. To jest piłkarz niski, taki bardzo nisko osadzony, powiedziałbym, ale bardzo fajny w grze bez piłki. Bardzo aktywny. On strasznie, chciałbym zobaczyć jego statystyki biegowe, ale on niesamowicie dużo kilometrów robi w trakcie meczu, tak, tak przynajmniej to wygląda.
Okej.
To jest taka ofensywna, ofensywny pomocnik dziesiątka, ale taki, który jest zaangażowany w grę obronną, nie tylko w pressingu, ale też cofa się do defensywy w fazie obronnej. Jestem przekonany, że to on będzie grał. Wiem, że on zrobił do, też dobre wrażenie na trenerze, kiedy przyjął to na test.
Motorycznie podobno.
Tak, bo motoryka, motoryka to była jedyna zagadka, no bo on grał osta- ostatnio w trzeciej Bundeslidze, więc tam nie, nie było zbyt wiarygodnych danych, żeby ocenić, jak on właśnie wygląda fizycznie, bo to już jest trzydziestojednoletni zawodnik, ale te testy, które wykonano mu tutaj, no to też zdradzę troszeczkę kuchni, no to on pod kątem motorycznym to miał jeden z lepszych wyników spośród wszystkich piłkarzy Śląska.
Dobrze wygląda.
I do tego z piłką przy nodze on się naprawdę podoba. To nie jest piłkarz, który, który robi dużo liczb. Jak popatrzymy na to, ile on zdobywał bramek w karierze, asyst, tam miał w Brøndby Kopenhaga taki sezon, gdzie tam naprawdę dobrze mu to wyszło.
Mhm.
Ale ogólnie myślę, że na poziomie pierwszej ligi to jest facet do pierwszego składu absolutnie. Prawe skrzydło Mateusz Żukowski, lewe Arnau Ortiz mimo wszystko, chociaż bardzo dobrze wygląda w sparingach Luka Marjanac. Jeszcze troszeczkę zagubiony, odnajduje się dopiero tutaj w nowej drużynie z nowymi kolegami, ale on ma gola.
Tak się mówi o, o, o takich piłkarzach jak on, po prostu wchodzi, uderza i słabszą, i lepszą nogą.
Rzeczywiście, trochę taki Waldek Sobota, nie?
Troszkę taki Waldek Sobota, tak go określił prezes Michał Mazur, że to jest potencjał na takiego piłkarza i to mówimy o tym Waldku Soboty sprzed transferu do, do Brugi, więc raczej mówimy o, o, o takiej charakterystyce.
Tak, do...
Natomiast myślę, że jednak Arnau Ortiz będzie, dostanie tą szansę, jest dłużej, też nieźle wyglądał w sparingach i uważam, że na niego postawi ten Ante Simundza. No i w ataku na dzisiaj wybór jest jeden. Jest tylko Damian Warchoł. Być może do meczu z Krako- do meczu z Krakowem, do meczu z Wieczystą już będzie Banaszak, ale to tak już mówiliśmy, nie będziemy się powtarzać, on do składu nie wejdzie od razu, więc zdecydowanie będę zdziwiony, jeśli ta jedenastka będzie wyglądała inaczej. Dopuszczam myśl, że może jednak Malec, a nie Dijakowicz w pierwszym składzie, choć wątpię. I dopuszczam, że może, nie wiem, zaskoczyć jeszcze kimś w środku pola, ale raczej nie sądzę. Myślę, że tak będzie wyglądała ta jedenastka.
No i na ławce trenerskiej Ante Simundza, człowiek z niewątpliwą charyzmą, z, zacieka- z aurą takiego nauczyciela, przy którym czujesz respekt, tak jak rozmawialiśmy.
Aurą, z aurą.
Może niekoniecznie go lubisz, ale, ale boisz się tam czasem podnieść rękę i zapytać o coś. Jak widzieliśmy te filmiki ze zgrupowania w Trzebnicy, no to jest to trener z twardą ręką. Twoim zdaniem to dobrze czy to źle?
Bardzo dobrze.
I chyba tak generalnie mamy przeświadczenie, że to jest człowiek, który odciska dużo, duże piętno na, na drużynie. Tak.
Bardzo duże. Ja polecam sobie popatrzeć, jak on się zachowuje przy linii bocznej w trakcie meczu. Bo kiedy my się z nim spotykamy na konferencjach prasowych, to to jest oaza spokoju, taki wzbudzający respekt surowy nauczyciel, natomiast człowiek kontrolujący bardzo emocje, a, a przy linii bocznej to jest wulkan energii. Natomiast miałem przyjemność być na kilku treningach, które prowadził i powiem ci, że to jest ogień. Tam się pali rzeczywiście, to jest trener, który potrafi przerwać grę, przerwać jakąś, jakiś trening, wejść do środka, no zrugać też piłkarzy, nie, nie ma z tym problemu żadnego. I, i zupełnie inny styl niż Jacek Magiera, który był do tej pory. No i my często mamy tak, że skoro był trener kolega, który głaskał, to teraz przychodzi zamordysta. Natomiast y, trudno jest zamienić trenera takiego łagodnego z in, takim podejściem jak Jacek Magiera na kogoś podobnego i spodziewać się innego efektu. No właśnie na tym to polega, że kiedy masz takiego trenera i zupełnie nie idzie, no to trzeba wprowadzić kogoś, kto ma zupełnie inną tą energię, tą aurę właśnie wokół siebie. Kimś takim zdecydowanie jest Simundza i ja jestem bardzo zbudowany tym, że on został w drużynie. Oczywiście będzie najlepiej zarabiającym trenerem w pierwszej lidze. O tym już mówiliśmy i pisaliśmy. Natomiast Powiem tak, jak powiedział mi jeden z klubowych działaczy. Ja wolę mieć przepłaconego trenera niż przepłaconych piłkarzy, bo on z nich jest w stanie wycisnąć maksa. Jest w stanie po prostu wznieść tych piłkarzy na maksimum swoich umiejętności, a wręcz ich rozwijać, więc jestem zwolennikiem trenera Simundzy. Cieszę się, że został. Oczywiście gwarancji nikt nam nie da powrotu do Ekstraklasy, choćby tu, nie wiem, Pep Guardiola przyszedł, to wcale nie jest powiedziane, że, że z, z tym zestawem ludzkim byłby w stanie szybko wrócić, ale jeśli na czymś opierać swoją, swój optymizm, no to właśnie na tych ruchach, które już zostały dokonane, bo ja oceniam bardzo pozytywnie to okno transferowe na papierze, później życie to będzie weryfikować. No i zatrzymanie trenera Simundzy, uważam, że klub robi wszystko, żeby jak najszybciej do Ekstraklasy wrócić. Robi to, czego ja nie mogłem powiedzieć o Śląsku Wicemistrzowskim, który się wyprzedał, który, który całkowicie przetrącił kręgosłup tej drużyny, nie musiał tego robić. Wiadomo, że nierealny do zatrzymania był tylko Exposito, reszta mogła zostać, a jednak im podziękowano. Tutaj jest zupełnie inne podejście, mimo tego, że trzeba bardzo mocno ograniczyć wydatki, to wielu liderów tego zespołu zostało. Miał też zostać Al-Hamlawi, wiemy, że nie został, ale patrząc na starania i nazwiska, jakie są łączone ze Śląskiem, te, które już przyszły i być może przyjdą, no to wydaje mi się, że ma to wszystko ręce i nogi i uważam, że z automatu Śląsk tymi ruchami pozycjonuje się jako jeden z faworytów do awansu.
No i kończąc pół żartem, pół serio, można powiedzieć, że jeśli chodzi o trenerów Śląska, to ze Śląska, z Wrocławia droga do reprezentacji jest, jest właściwie, no, nie da się zawrócić, no bo słyszymy, że Jan Urban i Jacek Magiera mają pracować w kadrze, czyli dwaj byli trenerzy Śląska Wrocław, w sumie obaj pracowali nie tak dawno. Trzymamy ręce, trzymamy kciuki za Śląsk, za trenera Simundze. Dzięki, Piotrek, za rozmowę.
Dziękuję.